Cześć. W końcu nastał ten moment, że musimy zmienić fotelik samochodowy dla naszego Tomcia. Tomek właśnie niedługo kończy sześć miesięcy i ten pierwszy fotelik był od zera do sześciu i on się staje dla niego za mały. Generalnie jesteśmy z niego zadowoleni. Jeżeli ktoś przyszedł tutaj i pomylił się i szuka fotelików od zera tam do sześciu miesięcy, bo one wszystkie są takimi skorupkami, które się nosi na takim jakby, na takim uchwycie, to odsyłam do naszego pierwszego filmu właśnie o pierwszym foteliku samochodowym dla dzieci Maxi Cosi od zera do sześciu. To nie jest reklama, ale z pełnym sumieniem mogę polecić Wam ten fotelik. Powiem Wam w skrócie, co wiem o fotelikach, bo pewnie też macie dużo pytań. Na początku, póki dziecko jest małe, tam do kilku lat, musi siedzieć, i też jest to bezpieczne dla niego, musi siedzieć buzią w, do tyłu kierunku jazdy. Musi jechać tyłem po prostu. Zawsze te najmniejsze foteliki samochodowe od zera do około sześciu miesięcy są one takie jakby taka skorupka od orzecha, takie kubełkowe, takie, w których dziecko leży i prawie zawsze jest to fotelik, który się chwyta jak taki koszyk sklepowy, że dziecko możesz sobie w domu włożyć do tego fotelika i zanieść do samochodu. Opcji w samochodzie typu z bazą, nie bez bazy, że trzeba pasami, to jest różne, ale ten pierwszy fotelik musi być inny. One jakby nie widziałem jeszcze na rynku fotelika, który kupujecie raz i macie cały czas. Zawsze jest ten pierwszy fotelik do sześciu miesięcy. No więc ten pierwszy fotelik już, już jest za mały. No i teraz zaczęliśmy się rozglądać za drugim fotelikiem. On już, i tutaj już jest, są różne, od, od sześciu miesięcy do siedmiu lat, od y, sześciu miesięcy do dwunastu lat, od, ten jest na przykład od trzech miesięcy, czyli już niby można byłoby go wcześniej używać, chyba do pięciu lat, do dwudziestu kilo. On ma bazę, czyli po prostu jest cały czas wpięty w samochodzie, jest obracany, zaraz Wam zresztą to pokażę i pokażę też, jak to montuję w samochodzie. Nie ma nosidła, czyli nie jest tak, że dziecko wsadzacie w, w domu w fotelik, tylko robicie to już w samochodzie, nie? Dlaczego wybraliśmy ten model? To też nie jest reklama. Wybraliśmy ten model, byliśmy w sklepie, w Bobo sklepie, Bobo, wiecie który sklep, stacjonarnie i po prostu pan nam go, po... no, no dobrze, dobrze nam go sprzedał. My, my się zastanawialiśmy nad Maxi Cosi, tym kolejnym, tą bazą, gdzie po prostu dziecko się obraca, czyli po prostu wsadzamy sobie wygodnie i dziecko obracamy do kierunku jazdy, do tyłu kierunku jazdy. A to chyba już wszystkie tak mają. Bardzo fajny sprzedawca w Bobolandzie sprzedał nam, uargumentował. Bardzo nam się spodobał ten kolor, zaraz zobaczycie jaki. Jest świetny.
To jest fotelik firmy Recaro, model Xenon jeden Kid, sześćdziesiąt jeden sto dwadzieścia pięć centymetrów. Niby od trzech miesięcy. Jest tu też taka wkładka, zobaczymy, jak to będzie. Nasz Tomek zaczyna się już bardzo mocno grzać w tym foteliku. Te foteliki wszystkie, te najmniejsze kubełkowe od zera do sześciu miesięcy, one wszystkie są takie mało przewiewne i dziecko się bardzo w nich poci. Latem, akurat przypadło na lato ten okres, kiedy Tomek to nosił i się bardzo, bardzo się grzał w tym foteliku. Słuchajcie, kolor sportowy. I co my tu mamy? W kartonie nic więcej nie ma. Jak on się sprawdza, to Wam dopiero powiem za parę tygodni, parę miesięcy. Na razie Wam pokażę, co jest w środku. Ogólnie moim zdaniem y, powinniście chodzić do tych sklepów i po prostu najzwyczajniej w świecie rozmawiać z tymi sprzedawcami, bo jednak oni całe dnie to sprzedają, całe dnie przy tym siedzą i znają się po prostu na rzeczy. W ogóle jest w kolorze takim ładnym, pomarańczowym. Nie wiem, czy Wam też się podoba. Moim zdaniem jest super. Niemiecki. Czy zrobiony w... zaprojektowany w Niemczech na pewno. Mhm. Słuchajcie, tutaj jest ta noga. Tak będziemy ją montować go w samochodzie, to to jest ta noga, która rozpiera się i trzyma się o dywanik. Mamy tutaj szeleczki też takie łączne. Słuchajcie, materiał bardzo e, taki gumowaty. Chyba ma się trzymać na ubraniu małego. No ciekawy jestem, bo tu jest tak dosyć mało miejsca. Pewnie to się demontuje. Aha, to się demontuje. W razie W, widzicie? O, to się pewnie demontuje. Tak. Więc to jest dla tych najmniejszych. Może jeszcze Tomek będzie to potrzebował. A już na wie-, dla większych chłopaczków macie bez tego. To jeszcze chyba się demontuje. Dobra, muszę przejrzeć instrukcję, żeby Wam powiedzieć co i jak. Tu jest taka blokada. Na razie się skupię na dla mniejszych dzieciaczkach, czyli dla tych mniejszych to jest tutaj i on wtedy może się tylko obrócić tyłem do, do, do kierunku jazdy. Dobra, to już wiem. Więc tak, to jest wkładka dla noworodka do siedemdziesięciu pięciu centymetrów. Zobaczymy. Tomkowi może to jeszcze damy. To ewentualnie mm, to już nic się z tego nie wyciąga, bo to jest po prostu tapicerka potrzebna do e, zabezpieczenia tutaj tych, tych plastików, więc to, to już tak zostaje. Ewentualnie e, można sobie regulować zagłówkiem.
Widzicie? Dla małych dzieci jest w takiej regulacji. Maksymalnie tak, minimalnie tak, więc to jest taka dla małych dzieci regulacja. A tym przełącznikiem zmieniacie sobie dla starszych dzieci, że jeszcze wyżej można, nie? I można tam zablokować chyba. No ogólnie spoko, jest to przemyślane wszystko. Tak, będziemy z tego korzystać, więc jak tutaj blokuję, bo Tomek jest mniejszy. Regulujemy to tak, zresztą poczytacie sobie w instrukcji, nie słuchajcie mnie. Szyja, pas barkowy zgodnie z tym. To jest ten pięciopunktowy pas, jego się tutaj reguluje. Naciskając ten guzik o wiele łatwiej niż w tym Maxi Cosi. On będzie, tu będą fotele, więc on będzie tak jeździł. Jak chcemy go wyjąć, wciskamy, tutaj jest taka wajcha i obracamy i wyciągamy. W ogóle jest, ta wajcha jeszcze powoduje, że można go położyć albo postawić bardziej, ale są chyba tylko dwie pozycje. Leży i bardziej siedzi. Dla starszego dziecka mamy tu jeszcze taką, takie zwolnienie blokady, że ten fotelik może być też przodem do kierunku jazdy. Muszę poczytać na temat tych regulacji prawnych, bo nie wiem, od kiedy można tak jeździć. My na razie wiadomo, będziemy jeździć tak. Więc sobie nawet nie zawracam głowy. Tu są takie zaczepy izofiksy, czyli tym i tak musimy zaczepić w siedzenie. To jest konieczne. To sobie na razie schowam. No i tą nogą. Bardzo fajny. Wsadzamy fotelik do auta. I teraz tak, tutaj są takie zaczepy do izofiksów. Tu są wasze izofiksy. Trzeba to wyjąć. Obracacie fotelik. Można od razu wyjąć nogę. Ale na razie nic z nią nie robimy. No i sobie teraz te izofiksy wkładamy. Dobra. To znaczy, że jest zielone, to znaczy, że tam się dobrze zaczepiło, co nie? I teraz my musimy chyba jeszcze go trochę od, odsunąć. Jeszcze dosłownie na, na trochę. Czyli tymi izofiksami na jeszcze jeden poziom dalej. I teraz regulujemy nóżkę. Jest tu przycisk regulacji. No i teraz jest zablokowany, że wózek jest, znaczy fotelik jest i trzymany przez izofiksy i opiera się tutaj o
I tu też jest zielony.
zielony, tak.
Dobra.
I teraz tak.
Poczekaj chwilę, poczekaj, no.
I teraz tu jest taka blokada, co nie? Tak jak mówiłem w środku, że możemy tylko i wyłącznie obracać w tym kierunku. I tak. Dobra, teraz tak. Czy, czy będziemy używać tego? Chyba tak, co?
Czego?
Tego, co masz w dłoni.
No chyba jeszcze tak, nie?
Chyba jeszcze tak. Na razie mu trochę poluzowałem. Nie wiem, czy to jest na maksa poluzowane. Dopasujemy już, jak będzie siedział.
Pan chyba mówi, że są, mogą być bardzo długo, długie te pasy, żeby właśnie tak, nie?
No. No dobra, to weź jeszcze wsadźmy tą yy, dostawkę dla niemowlaków. Cyk.
No ciekawe, bo w tym foteliku nie będzie się tak nagrzewał, nie?
Nie wiem właśnie. Podobno się nie nagrzewają w tych małych.
To jest...
W tych, w tych właśnie drugich.
Tylko z tą wkładką...
A weź zobacz właśnie jak z tą wkładką, czy on się będzie, czy nie będzie mu za... Według ciebie, czy nie będzie z tym mu za ciasno.
Ciężko powiedzieć, chyba nie. Rano to się...
Nie od zera, ona jest od trzech miesięcy chyba.
Hmm. Nie no, chyba będzie okej. Sprawdzimy zaraz na nim. Tak. To budzi.
No dobra, zapraszam do subskrypcji i komentowania. Dajcie znać, jakie wy macie foteliki, na jakim wy jesteście etapie. Hej!